Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Aliens Colonial Marines. Rozpoczniemy naszą przygodę z tą grą. Będziemy grali na poziomie trudności żołnierz. Po rozpoczęciu gry zostawię Was z początkowym filmikiem. Życzę Wam miłego oglądania. TQ4048215E9. Distress. My unit has suffered immense casualties on LV426 and requests immediate assistance aboard the USS Sulaco. Of the survivors, myself, two human females, one of which is a child, and a damaged synthetic, consider all Colonial Marines dispatched to LV426 to be KIA repeat all Marines dispatched to LV 426 with KIA. rise and shine marines this isn't a drill and you aren't in kansas anymore on your feet marines for any new recruits i'm captain cruz and you are my crew on the uss sephora we responded to a distress call sent out 17 weeks ago from the uss sulaco rhino 2-3 went in first and encountered heavy resistance you were the last of the battalion to get popped out of cryo. So I don't want to hear any bitching because we let you lughead sleep in late. Get combat ready, and I'll see you in the hangar in 20 mics. Name and rank? Corporal Christopher Winter. 118th Battalion aboard the USS Sephora. Corporal Winter, I'm sending in Rhino 2 1 to reinforce 2 3. How are you feeling, kid? I'm feeling good, Captain. But I'm worried about 2 3. That's good, because I'm sending you in to catch up with Rhino 2 1. They're trying to get the Sulaco flight recorder so we can see who caused this. Sir, what happened in there? We shit the bed. Attention, chicks and dicks of the USS Sephora! as of right this second rhino 2-1 and rhino 2-3 are fighting to get a hold of the situation we're in we don't leave marines behind over the next two hours we're gonna send a series of drop ships over to aid with kazavak on the uss sulaco sir the sulaco was reported last seen over fury 161 how is it back over this planet lieutenant reed thanks for the interruption we don't know how that boat got back here Right now we're worried about what's killing our Marines in there. This is a liquid situation. Information to follow as it comes online. Ready up. Good hunting, Marines. Our ashes. OURA! Listen up. What I need right now is information. No heroics, no bullshit. I need you to be my eyes in there. Report back anything you see so I know what I'm up against. Roger Dobrze, więc filmik już się skończył. Widzieliśmy przed chwilą pocieszną animację, jak nasz bohater szykuje się do wyruszenia w drogę. Zobaczmy, czy możemy tutaj czegoś użyć. Nie. Dobrze, więc idziemy dalej. Jeśli będą jakiekolwiek dialogi, to ja będę siedział cicho, nic nie będę mówił, żebyś skupić się na tych dialogach i żebyście Wy mogli je spokojnie usłyszeć. I też skupić się na nich, ponieważ chcemy poznać fabułę tej gry. Także, więc idziemy tutaj. Jakiś pocieszny wybuch, Winter, what the hell just in there? 6 The umbilicals venting ATMO into the black. Looks dicey, sir. Dicey? Raider, I need grown-up words. You have 20 minutes before a total collapse. Shut it down. Winter, you heard, the lady? Get to the other side and we're shutting it down. Continuing on to the Sulaco. Winter out. Okay, więc we're going we've got casualties several injured over here I need a corpsman right away for the downed marines eh? from rhino 2-1 negative 2-1 that explosion jacked the airlock on our end we cannot use the umbilical without risking more lives sit tight and stabilize our marines 2-1 what is the status of 2-3 winner looks like he sent you over into this mess as well Pull up your motion tracker and tell me what you see. Got you two here, and I'm reading 2 3 to the south, beyond the hangar, engineering perhaps. They moving? No. Wait. I got an unidentified signal. Something's moving. Damn it. Sephora Actual. It sounds like 2 3 are holding position. Boy, they're down. We're reading unidentified movement in their area. Be under attack. Dobrze, więc <coughs> ruszamy dalej. All right. Winner and I are going to. Damn it. Sephora so actual. I'm heading into rendezvous with two three. Mm. Remember what I said about heroics, kid. Actual loud. <coughs> wyruszamy sami. Sir, there's a. Uh... Ta gra będzie miała, z tego co wiem, sporo nawiązań do filmu. Jeśli oglądaliście film, to wiecie, że jest to połówka Bishopa. Zobaczmy, czy nie ma tutaj jeszcze czegoś więcej jakichś takich nawiązań do filmu. Tych nawiązań jest sporo, więc... Jeśli ktoś oglądał film i lubi te wszystkie filmy z obcym w roli głównej, to na pewno będzie miał niezłą zabawę. Oglądając tutaj to wszystko. Dobrze, więc kontynuujemy naszą misję. Musimy udać się tutaj. Możliśmy z wykrywaczem ruchu, tak na wszelki wypadek. To okay, jak. czyli wiemy, że mieli tutaj pobudkę. No w sumie, ale ja już sporo wiem w sensie, bo oglądałem te wszystkie filmy. No ale, jeśli ktoś się oglądał filmu, to, to są właśnie te komory, z których się obudzili. Przez chwilę mogliśmy zobaczyć jednego niemilca To możemy tylko zajrzeć Zaczęliśmy trochę Trochę pancerza Ale cóż Pociesznie nie chcą się otworzyć. Holy shit. Are you this, Tutaj są jakieś dane. Z powrotem ten wykrywacz ruchu Tam jest cel naszej podróży To, że odetniemy naszego Kolegę Aha i obcy już nas zaatakował znienacka Wiesz karabin ziom Ciśniemy to e, jak szaleni ale to coś o, dobrze pomogło Tadzią się schował już jest tutaj No chodź tu do nas Dobrze to my pójdziemy do ciebie Nie miły obcy zostaw nas. No nie no, nie, nie, żeby nas zabił pierwszy obcy w grze. No, nie, ale to będzie fail Dobrze. U. Tak, tutaj zostawiliśmy sobie pancerz. Na wszelki wypadek. There's some bodies down here, but some are missing. There are one or two Marines missing from Rhino 2-3. Oh, He's gone. Sit tight. I got you, buddy. gonna regroup what's left. Get him back to the hangar and the rest of 2-1. Do not engage. This is Keys from 2-3, sir. Our mission was to recover the flight data from the Son, I gave you that mission and it's over. Now regroup and come. We have to know what caused this. The flight recorder can get us that. With all due respect... Sir, Do my respect. squad means you shut your goddamn mouth and follow your orders. Actual out. Hell with the orders. The flight wreck isn't too far from here. We grab it, link up with Rhino 2-1. O'Neil, one. you still there? Damn. Are you guys on the way back? No. You gotta buy us ten minutes to grab the flight wreck. Our marines aren't gonna die for nothing. Mam 5 dla podkreślenia i dodać tam. Keep eye on Bella's keys. Niech mnie się oszuka. Keep eye on. Dziękuję, O'Neill. Dziękuję za to, co wiem. Jeśli think you see movement, don't think. Ok, udało nam się uzyskać punkt kontrolny, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.